Oddychajcie czystym powietrzem. Cześć! Pamiętacie, jak robiłam kulę ze smogiem? Jeżeli nie, to zobaczcie sobie filmik tutaj. Mówię o tym dlatego, no bo dostałam maskę smogową. Chcę wam przy okazji powiedzieć, co to jest smog. Ale najpierw zobaczmy moją maskę.
Wow! Masz maskę!
Tak.
I na co ona jest?
Ona jest na... Jeżeli na dworze jest złe powietrze, to ta maska zatrzymuje wszystko, co złe. Służy do tego, że jak wyjdziecie na dwór, to możecie śmiało oddychać i nie robić sobie krzywdy.
To może otwieramy?
Okej. Wow.
Wow! Pokaż.
Czy tu coś takiego?
To się zakłada na głowę?
No chyba.
Z filtrem dodatkowym.
Jeszcze tu jest coś takiego.
No. To jest filtr, który zatrzymuje cały smog, a przepuszcza tylko czyste powietrze.
Tak.
Także do waszych płuc nie trafiają żadne złe składniki, nie trafiają pyły, nie trafiają różne gazy, nie trafiają chemiczne śmieci, które potem wpływają na cały wasz organizm.
Ochyda.
I ten filtr jest tutaj założony. Nie wiem, czy to będzie widać. Patrzcie, w środku filtr, na zewnątrz maseczka różowa. I jak to się oddychać będzie przez tą maseczkę, to e, wszystko, co jest złe, będzie zostawało e, w tym, na tym filtrze, a samo powietrze potrzebne do przeżycia e, będzie e, docierało do jej płuc.
Mhm. Pada. Nawet kiedy na dworze jest brzydki smog.
Tak, i zobaczymy, jak to się będzie sprawdzało w praktyce.
Mhm.
E, ale ja zauważyłem, że to jest coś takiego, widzicie? To jest takie, e, o, tu jest close i open. Możemy otworzyć to mas- oddychanie. Albo to jest do otwierania tego. Aha, to jest, żeby wymienić filtr. Open i wyjmujemy i wymieniamy filtr. A potem dajemy, zakładamy i dajemy close. Hmm, ciekawe. Podoba wam się? O, jestem maseczka! Ciekawe, jak będę wyglądać na twarzy Tosi. Przymierzysz?
Mhm. Ale fajne to jest w uczuciu.
Fajny rzecz.
Ale to, to.
Ta guma, no.
No.
Zobacz, czy będziesz w stanie sama założyć.
Pomóc? Czekaj, pomogę. Proszę! Maska na głowie! W tej chwili to się może iść lepić bałwana.
No, ale nie ma jeszcze śniegu, no bo już się stopił.
A jak ci się ogląda, oddychać? Bardzo ciężko?
Nie.
Widać, jak pracują filtry. Jak wciągasz powietrze, to tu się wciska, a jak wyciągasz, to wypycha. Tak jak ryba, skrzela. Noszenie maseczki wcale nie jest takie złe, prawda?
Mhm.
Jeżeli chcecie zadbać o swoje zdrowie i zdrowie swoich rodziców, to zadbajcie o to, żebyście wszyscy mieli maseczki.
Tak.
Jeżeli nie możecie mieć wszyscy maseczek, bo na przykład niektórzy się wstydzą, albo to nie jest fajne, to chociaż sobie sami sprawdźcie taką maseczkę.
No.
One nie są drogie.
Nie są drogie, są idealne.
No, dlatego warto chyba, naprawdę, bo o smog u nas jest od listopada do marca.
No. Dlaczego takie złe powietrze jest w zimę?
Ano dlatego, że ludzie grzeją w piecach węglem złej jakości, nie mają piecy, które zatrzymują cały ten e, zły dym e, na filtrach, tylko wszystko puszczają w powietrze. A powietrze to jest tak jak woda w akwarium.
No.
E, powietrze nas otacza, tak jak woda ryby. My tego powietrza nie widzimy, ryby też nie widzą wody. I e, jeżeli nalejemy do tego, e, nasypiemy czy nadymimy sobie do powietrza brudów, to potem te wszystkie brudy wciągamy w płuca.
Mhm. I wtedy...
To wszystko zostaje u nas w organizmie. Przechodzi do krwi i przechodzi wszędzie i nas wyniszcza.
Mhm.
Bardzo dużo ludzi umiera z tego powodu co roku. Dlatego musimy dbać o swoje zdrowie.
Słowo smog się składa z dwóch angielskich słów. Smoke, czyli dym, i fog, mgła.
Tak. I um, najbardziej było to widać w Anglii.
Tak.
Um, była taka akcja w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku. Było coś takiego, że powietrze było całe zawalone taką mgłą y, ze smogiem, z tymi wszystkimi złymi rzeczami i ludzie nagle zaczęli umierać.
Tak. Mhm.
Kilka tysięcy osób umarło. Nie wiadomo było dlaczego. A okazało się potem, że dlatego, że było bardzo brudne powietrze.
Bardzo.
I niestety najbrudniejsze powietrze w Europie jest w Polsce. I niestety my mieszkamy w Katowicach, obok Katowic, a w Katowicach jest najwięcej kominów i najwięcej ludzie palą złymi rzeczami.
Mhm. I najwięcej dymu. Ludzie się trują. Wszędzie wokoło jest brudne powietrze. A!
A wiecie, co się dzieje, jak wciągniecie za dużo brudnego powietrza? Wasz organizm zacznie kaszleć. Płuca będą chciały się pozbyć tego, co złe i będą chciały to wykaszleć. A po drugie dostaniecie smarków w nosie. Dlatego tak ważne jest, żeby przebywać w czystym powietrzu. Dlatego tak dużo ludzi dostaje kataru.
Jeżeli możecie, to oczyszczacz powietrza jest idealny i tak, albo pokoju, jak idziecie spać, to chociaż wtedy wam się płuca wyczyszczą, same się oczyszczą podczas snu.
Do waszego domu. W oczyszczaczach jest takie specjalne jeszcze, że jak śpisz, to tam nic nie słychać.
No. Tak, są ciche.
Tak, jak myszka.
I można sobie spać. Uuu. Jak myślisz, Tosia, co z tym smogiem?
Ohydny Smog.
Ohydne, nie? Jeżeli ktoś pali jakimiś brudnymi rzeczami albo śmieciami w kominie.
Tak. Mhm.
Wyobrażasz sobie palić śmieci?
Jak papiery, gazety,
A papiery, fo- folię i potem ten dym z folii, tą folię w postaci dymu wciąga się...
jeszcze wysmarkane chusteczki.
O fuj, o fuj! I to się potem wciąga we własne płuca, bo ten dym gdzieś leci.
Mhm. Tak.
Hmm.
Obok naszych domów jest bardzo dużo dymu.
Tak.
Kiedyś obok nas leciał tak duży dym.
Tak. Tak. I co, i staniecie w środku i będziecie oddychać? Fuj. Żadne płuca.
Trzeba wtedy nie wychodzić nawet na dwór.
Tak, nie wolno się bawić na dworze, jeżeli śmierdzi smog.
Mhm. Trzeba mi, jak chce się ktoś bawić w smogu, to trzeba najpierw założyć taką maseczkę.
Tak, albo sprawdzić na telefonie, albo gdzieś w internecie, albo poprosić rodziców, żeby sprawdzili, jakie jest powietrze.
Tak.
Bo dzisiaj, jak my sprawdzaliśmy, tak, aplikację na telefon, e, która, albo nawet nie na telefon, wystarczy, że wpiszecie w Google jakość powietrza Katowice, jakość powietrza Kraków, jakość powietrza Poznań i wam wyskoczy, czy powietrze jest czyste
No bo są takie aplikacje. Mhm. Czy brudne.
i czy można wyjść na dwór śmiało i lepić bałwana,
Aha.
czy lepiej zostać w domu.
Oddychajcie czystym powietrzem.
Pa!
Pa.